I Karol, podasz mi wodę gazowaną?
No. No dobra, okej. Proszę. I ty śpisz? No serio? Halo? No wodę.
Karol, czemu nie podałeś mi wody?
No przecież pytałem się jakby, nie wiem, z 5 sekund temu.
Nie, no nie podałeś mi. Przecież ja nie śpię.
Spałaś.
Nie, ja czekam za wodą.
No co ty?
A podasz mi jednak sok pomidorowy?
Serio znowu? Mam sok, halo? Halo? No, ty sobie żartujesz chyba. Serio?
Karol,
Tak. <laughs>
czemu nie podałeś mi soku?
Podałem, tylko że tak samo jak z wodą spałaś.
A ja nie śpię!
Jak? No przecież cię szturchałem, no i w ogóle gadałem do ciebie.
Ja czekam, aż mi dasz... Nie.
A teraz co chcesz może?
Nie no, teraz bym... W sumie dobra, daj mi ten sok, ale jeszcze zgłodniałam. Weźmiesz banana w aucie, bo nie wzięłam z zakupów. Pójdziesz?
Ach, ale jak będziesz spać, to naprawdę nie wiem, co zrobię. <laughs> Serio? Kochanie, mam dla ciebie banana. I pomidorowy. Znowu. Dobra. Nie, to nie. Nara. Sam go sobie zjem. W sumie jestem głodny. Wiem, że mnie nie słyszysz. Ale co tam.
Czemu ty jesz mojego banana?
Bo umarłaś znowu, wiesz? Weź. Chcesz? Masz. Ups.